Witam was, Repus, to jest kolejny z Jan Mayenu naszej serii interaktywnej, w której wy piszecie komentarze pod spodem, a ja prawdopodobnie je przeczytam, no i będą na odcinku. Jednocześnie przepraszam, że nie pojawi się o dwunastej odcinek, tylko że tam, nie wiem, czy wieczorem jeszcze wrzucę, czy może rano się pojawi. E, ze względu na to, e, ze względu na to, że, że po prostu nie miałem zbytnio czasu, ze względu na lekcje i ze względu na siłownię. A teraz siłowni wyrobi-, wyrobiłem się szybciej. Dziękuję za trzysta wyświetleń, trzydzieści trzy lajki, pod niektórymi seriami było co prawda więcej, chociaż nie maruż-, nie ma, nie marudzę, nie płaczę. Chcę wytłumaczę, jak działają state'y. Już sam zdążyłem zauważyć na swoim własnym graniu, jak działają state'y, po co są. Dosyć <laughs> chujowy aspekt, jakoś nie widzę odzwierciedlenia w hi-, historii, w rzeczywistości, chociaż jednocześnie to jest nerw dla dużych państw jak Ottomani. Chociaż kiedyś, e, był... E, jest taki achievement, żeby mieć pięćdziesiąt prowincji bez autonomii i bez unrestów. Teraz, żeby to zrobić, trzeba się kurwa zesrać chyba. Jak są te pieprzone state'y, jak są te pieprzone, e, estate'y, to nie ma szans w sumie, żeby z-, nie wiem, jakimś, jakąś Polską na przykład to wykonać. Chyba że będzie się super conquer. I tylko tyle. Okej, reklamują mi tutaj. Nie, nie będę usuwać, bo statystyki jednak w sumie dobra. A Izu Ryuko, daj im połowę Mingu. Wolę sam dla siebie wszystko brać, jestem, e, jestem bardzo samolubny. No, no i znowu skaczą do, do psorki, no kurde no. Jest Smoleńsk, wycinam wszystkie brzozy, no mam nadzieję, że będę pamiętać. Do tylko Mongolii, Oriet, potem Janzu i inne hordy. Właśnie taki mam zamiar, zawsze to wszystko powiem. No i obrażają mnie, obrażają. Tutaj w internetach, jedno-, jednocześnie cwele, które ze szkoły wracają i e, od razu do internetu siadają, zamiast na siłownię pójść. Forza A C Milan, zareaguj na to. <laughs> No kurwa, jak mam zareagować, jak jestem za Milanem właśnie. E, wytłumaczy mi ktoś, o co chodzi z tym Jan Mayen i tak dalej, wszystko by było wytłumaczone. Jeśli na Japonii nie mam floty, powiesz mój komentarz, nie. Okej, więc mój plan jest taki, e, że atakujemy tutaj Jeren. Tam Jeren ma tylko sześć tysięcy wojska, więc ja nie widzę problemu, żeby się jednocześnie tutaj, e, rozdzielić. Z Jerenem, do, do Jerenu dołączy ten typek, który też zostanie wchłonięty od razu. O, nobilitki teraz o dziesięć influenza, to dobrze, ponieważ już miały dosyć wysoki. Sobie pododawałem trochę tam, e, bo pobawiłem się estate'ami, dałem sobie trochę punktów, e, nobilitków i tak dalej. Mamy zrealizować manpower, ale mam dziewięćset tysięcy, więc nie widzę potrzeby na razie. Dobra, Bery, dawać. I tu idą się bić, to wyjdziecie tutaj się bić. Wyjdziecie się tutaj bić.
I jak moje bery sobie z nimi ładnie poradzą. sto pięćdziesiąt pięć dyscypliny na sto cztery chyba. Prowincja zdobyta, mieli pokój z Buriatią i widać tutaj jest terenów, które są zdobyte, a nie odkryte przeze mnie. Gdzie wyjdziecie? Do góry. Też coś macie? A, tu jeszcze jest Korcin, ło. Jak się schował, skitrał. Dobra, ty nie, nie idź tam. Możesz się już wrócić. Moim planem jest w tym odcinku, zależy jak się wyrobię tutaj z walką i tak dalej, e, zdobyć, <clears throat> jeszcze zaatakować Ming, bo pokój z Mingiem kończy mi się chyba w pięćdziesiątym siódmym, tak. Oraz moją nadzieją już to jest zdobycie, <laughs> zaczęcie idei religijnej. Leci ten fokus, leci. Gdzieś niestety z moim Religious Unity trzy procent może być problem. Mogli dać tutaj jakieś sto procent Religious Unity dla Jan Mayenu. Taki tam przyjacielski buścik. Taki przyjazny, nieofensywny. Dobra, idźcie tam. Tu nie mogę dojść, nie widzę tej prowincji poza tym. Tyrbjorn zdech, no nie. Jak szybko uda mi się dojść do Europy w ogóle? Bardzo ciekawe, mnie to interesuje. Jak patrzę, nie mieli chyba innych prowincji. Tutaj. Nie mogę takiego trusa wziąć, to już nie. Za dużo kosztuje war reparacje. To oni zaraz wyparują. Trzeba okorować te prowincje, później okorować je jeszcze raz, jak zrobię z nich state'y. Chociaż część pewnie już należy do state'u. Bo właśnie porobiłem state'y. Zdobądźcie ich stolicę, ich kończyłem. Misję sobie wziąłem na Janzu, więc jeżeli tylko trusz się skończy, to dostają w pierdziel. Ten Korcin ma te sojusze i nic im, im to nie pomaga. Teraz Mongolia z Oriatem dostaną w pieprz. Oirat wygrywa z Uzbekiem. Hello, I'm waiting. Okej, wy tu.
Bo zaraz lecimy na Ojrat. No nie, no bo prowincje mi odbijają, no tak nie może być. No bierz ten kapitol, dopiero średni mają, average. Chyba legitimacy, szczerze mówiąc, tracę. Kurwo, trzydzieści pięć procent szturm! Jan Majeński szturm, no i tyle, niedźwiedzie sforsowały tą bramę. Gdybym to chociaż widział. No i cała północ jest moja, jeszcze mogę war reparację do tego z tych prowincji, co mi zostanie. No i Jan Mayen wygląda w ten oto sposób. Overextencja podchodzi pod Dangerously High, ale ja tutaj nie widzę żadnych problemów związanych z moją overextencją. Natomiast widzę problem z Mongolią. Sagir Jogir. Sarik Jogir. No i tak do was nie sięgnę chyba. Chagatai się nie dołączy. Ja czy mnie pobijał dlatego, że są hordą. Dużo wojska nie mają, w przeciwieństwie do armii potężnej, wszechpotężnej Jan Mayenu. Okej, kolejna prowincja heretycka, nie Jan Majeńska nawracana. Nie, wolę prestiż stracić. Takimi kosztami go zdobyć. To jest szara prowincja, czyli nie, nie skolonizowana, okej. A nie, jednak jest tutaj Buriatia, którą mógłbym chętnie zaatakować. A więc tak, chętnie zobaczyłbym również state'y tutaj. Za chwilę, jak się zrobił korami. No i perfekcyjnie. Do tego nie będę robić, bo ja tu widzę, że jednak tu już jest szara na sto procent. Więc bym musiał kolonizować, a kolonizacyjne będą za jakiś może długi czas. To obeszli naokoło. Blokujcie się, o tak.
Tak, Łajpik poszedł, tak miało być. Na Ilhuri lecę. Już nie uciekniecie. Ilhuri zdobyte. Wojsko Oriatu pokonane. Ale tak trochę monotonia rozpierdzielania innych się zaczyna. Taka porządna. Jeszcze chętnie bym poprosił o oiracką stolicę. Może armia nie ma co się marnować, już by się ustawiła obok Buriatii. To lecimy teraz na nich. Korchin i Anzu niedługo też podzielą ich los. Ta sama prowincja, więc nie. Jakiś S M S przyszedł, ale chuj z nim w sumie. Koniec wojny róż. To jest na tronie? Lancasterowie. Polska już tutaj Zakon Krzyżacki pobiła, Gdańsk też częściowo posiada. Litwa bije Złotą Ordę. Nie są w Unii Personalnej, więc Polacy kogo mają? Króla Stanisława Jagiellona, pięć pięć pięć. To ładnie, muszę przyznać. Racja, tak czy tak Jagiellon byłby lepszy ze względu na to, co posiada. Chuj to z inflacją. Punktów potrzebuję jak cholera. Okej, okej. No i stack wipe armii e, oirackiej. Myślę, że mogę spokojnie pokój brać. Oczywiście pokój, że poszedł po jak najszerszej, dłuższej linii tutaj. I chętnie bym odkrył prowincję jeszcze, podkrywał.
A was natomiast już zanektuję, nie będę was tutaj męczyć swoją obecnością, zostaniecie tutaj na stałe po prostu. Irańscy buntownicy są dosyć blisko, będzie osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt, zacznę się nimi zajmować. Po prostu w niektórych prowincjach dam te dziesięć, znaczy zmniejszę ten e, unrest poprzez autonomię. No i będzie spokój. Dobra, pół biedy z obleganiem tych prowincji. Mniej biedy z odkrywaniem. Więcej biedy. No, może być tak, że niedługo do Europy sięgnę. Tu spotkałem jakiś Chagatai, raczej Oirat. Okej, to jest, to jest Oiratu. Chętnie do końca bym was sięgnął tak, w ten sposób. Jan Mayen. Sorka, Oirat, że tak wyszło, czasami tak bywa po prostu, takie życie. Ale tam pół biedy w sumie z tą technologią. Trzeba okorowywać. siedemdziesiąt procent. Pff, to supportuj sobie niepodległość Mongolii. Clergy chce prowincję. Wcześniej im tak ładnie dużo tych prowincji dałem. A teraz domagają się tylko więcej i więcej. Jan Mayen do sześćdziesiątego czwartego. Korczyn, a to w sumie Declare War. Kurwa, myślałem, że wzięło Declare War. Tak. Tak, jesteście anektowani w tym momencie. Ten Sarik Jogir gówno zrobi. Dupie, dupę widział i za dużo tam siedział. Tam, to się mówi, w dupie był i za długo tam siedział.
O, o, dziewięćdziesiąt procent. Już w sumie nie głupie było, jakbym w tym momencie w całym kraju popodnosił tę autonomię. Trochę zarobki spadną, ale płakać nie będę. Tu nie, tu nie. Jeszcze raz przełączę mapę, żeby wiedzieć, gdzie jeszcze nie kliknąłem. Dobra, myślę, że w tych osiemdziesiątkach, dziewięćdziesiątkach to jest wszystko. Podbili mi prowincję. Zostańcie tutaj, zostańcie, a wy pójdziecie to oblegać. Ech, czy jesteś dobrym dziedzicem, zajebistym. Och cię chuj. Szkoda. Mogłem poczekać w sumie do końca stycznia. Wtedy to zrobić. Czyli do stycznia ogólnie, bo autosave by siadł. Okej, teraz bym popatrzył state i regiony. Na przykład bym zrobił sobie state'ika w tym miejscu i zobaczył, jak on wygląda. O, ładnie wygląda. Na przykład state'ik w tym miejscu i jak on wygląda. A już tak trochę średnio wygląda. State'ik w tym miejscu. Te maksymalne okorowywanie. W taki sposób. Podnoszę trochę autonomię. Ten, te najwyższe co były nie rosną już, więc jest dobrze. Teraz nobilitki chcą prowincję. Proszę bardzo, nobilitki. Już jesteście very happy, very glad. Jak wyglądają w ogóle estate piętnaście na piętnaście, więc tak czy tak nie mogę. Sorry, Korcin, że cię tak niszczę i zjadam i biję w ogóle. Jakie życie. Dobra, dosyć szybko padli. Niestety oni się nie zgodzą, dlatego myślę, że ten Sagir Jogir byłby konieczny.
Gwarantują niepodległość Czagatajowi. Wiecie, co to oznacza? Tak sądzę, to oznacza upgrade wojska. Ale według mnie to również oznacza wspaniałą wojnę, ale w przyszłym odcinku. Czemu? Jeszcze jak mówiłem na początku tego, jestem trochę i nie wiem, padnięty po siłowni. Nie żyję w sumie. Każdemu się zdarza nie żyć. Jak mojemu pięknemu dziedzicowi pięć sześć pięć. Dobra, to było na tyle. Do zobaczenia w kolejnym odcinku z Jan Mayenu. Do zobaczenia. Pa.